Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy dodać odcisk palca w OPPO A sześćdziesiąt. Aby mieć możliwość odblokowywania urządzenia za pomocą odcisku palca, należy wejść w ustawienia. Następnie w ustawieniach szukamy i wchodzimy w bezpieczeństwo i prywatność. Z kolei tutaj wybieramy odblokowywanie urządzenia. Na dole ekranu mamy opcję rozpoznawanie twarzy i odcisk palca, wybieramy ją i następnie naciskamy na odcisk palca. W tym miejscu, jeżeli nie mamy jeszcze dodanego ekranu blokady, będziemy musieli zastosować ekran blokady, będziemy mieć wybór oczywiście. Natomiast jeżeli już mamy ekran blokady, no to musimy narysować wzór bądź wprowadzić hasło. Gdy już to zrobimy, następnie mamy instrukcję, aby umieścić palec na czujniku. Czujnik znajduje się po prawej stronie na przycisku od zasilania. Także przytrzymujemy palcem i odrywamy. I następnie musimy tak zrobić kilka, kilka razy, przepraszam, czyli naciskamy na, właściwie nie musimy naciskać, a po prostu dotknąć przycisk boczny bądź przycisk od zasilania i następnie oderwać palec kilka razy, dopóki cały tutaj palec, a właściwie odcisk palca nie będzie wypełniony niebieskim kolorem. Także staramy się to zrobić ze wszystkich kątów naszego palca, aby później nie mieć problemu z odblokowywaniem urządzenia. Oczywiście mamy także opcję dodania kilku odcisków, także dla pewności możemy dodać nawet dwa bądź trzy, jeżeli ktoś ma taką ochotę, odcisków, żeby właśnie nie mieć w przyszłości problemu z odblokowywaniem urządzenia za pomocą palca. Kiedy już dodamy odcisk, no to będziemy mieć taką informację i następnie możemy albo nacisnąć gotowe, albo od razu dodać kolejny odcisk palca. Ja nacisnę gotowe. Następnie mamy informację, zalecane jest również zarejestrowanie twarzy i korzystanie z funkcji odblokowania za pomocą twarzy. Oczywiście nie, mus- nie musimy się na to zgadzać, wystarczy, że naciśniemy anuluj. Tutaj mamy z kolei już ustawienia dotyczące odcisku palca. Tutaj mamy nasz odcisk palca, możemy nacisnąć, na, na, nacisnąć przepraszam, na te trzy kropki, aby zmienić nazwę tego palca bądź go usunąć. Możemy dodać kolejny, możemy włączyć y, możliwość odblokowywania ekranu za pomocą odcisku palca, blokady aplikacji i tak dalej, i tak dalej. Także mamy sporo opcji tutaj i to w zasadzie tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.